Cześć, siemaneczko! Witamy Was w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku na naszym kanale. Jedziemy siać dalej mieszankę gorzowską. Siejemy poplon, taki przedplon przed kukurydzę. Wiadomo, przy krówkach mlecznych potrzeba tej paszy. Także wykorzystujemy pole i siejemy gorzowską. Jesteśmy na miejscu, zaraz tutaj, znaczy tutaj już mam zaczęte. Na pewno będziecie to widzieć w poprzednich filmikach, tylko nie wiem, czy mi się uda odzyskać, bo miałem tam małą przygodę z kartą. Jak to zwykle u mnie bywa. Zawsze coś się tam za szybko zrobiłem i dużo materiału mi się usunęło, ale może uda się odzyskać. Także jak nie będziecie widzieli tego wcześniej, to zobaczycie teraz, jak będziemy siać tą gorzowską, bo miałem tam dużo fajnego materiału nagranego z przygotowywania siewnika i tam ustawiania dawki i tych innych. Ale to nic, no nagramy dzisiaj nowego. Także co? Zaczynamy. Zakładam kamerkę na głowę i lecimy. No, także możemy działać. Mam małego pomocnika, nie Zuzia? Co będziemy robić? Trawę dla krówek będziemy siać. A skąd masz takiego lizaka? A, kupiłaś. Linie pewnie są zapisane, bo tu już mamy, jak widzicie, trochę zasiane. Włączymy siewnik.
Cześć, to Oskar Najlepsza muzyka.
Ono działa.
Najgłośniej.
Zaraz nam się tutaj wszystko poładuje. Pęk. Nie gryź. No, ta nas nie interesuje. Interesuje nas ta. No i dobra, mamy linię. Nie zgubił. Ale zobaczymy zresztą. Oj, żorka lecą. O, coś jest. A nie, dobra. Mamy z powrotem połączone. Siejemy. O nie. Co jest? Zapomniałeś?
No, nie wiem, czy nie będę musiał od nowa AB. Proszę pana. No co jest? A teraz tamtą starą nawigację musiałem wyłączyć. Starą aplikację, bo się gryzły. Teraz wszystko gra. Siejemy jakieś tam niecałe 9 na godzinę, bo można szybciej oczywiście jeździć całą talerzówką, ale z siewnikiem tam za dużo ziemi rzuca na te rureczki i może słabo siać. Ziemia tam może zbijać ziarnka. Ale zobaczymy. No tak może będzie lepiej. No i siejemy jakieś 55 kg mam nastawiony na hektar. Na tamtej działce sprawdzaliśmy, to w miarę tak wychodziło. No i tak zostawiłem. Siejemy bezpośrednio w rżysko. Wilgoć jest, jak widać. Młody zaraz tu będzie wałował. I jakiś opad, żeby przeszedł i by sobie na wschody fajnie wilgoć zatrzymało. Ładnie by powschodziło, może jeszcze na jesieni coś, jakiś pokos się ukosi. Nie, Zuzia? No, daj tata może skończyć i tego lizaka. Co? A, twój lizak, dobra. No i dobra, siejemy. Zobaczymy się troszkę później. No i Michałek miał mi przywieźć trawę. A go nie widać, on już tam w siewniczku. Jakieś 10 kilo max. Dojdziemy do końca i chyba pojedziemy po trawę, daleko nie mamy. Michałka coś zatrzymało. A mamy zasiane 3,20, a to jeszcze ponad hektar i poprzeczniaki, no to trzeba wziąć z 80 kilo. Worek do kabiny się dosypie najwyżej.
I tak to się sieje. Nie, Zuzia? Była drzemka? Tak? Ciepło, nie? Dzisiaj ładna pogoda, zaraz posieję i może pojadę z koszy Żytka, tam 3 hektarki. Mam jeszcze i jutro albo pojutrze 7. No i na koniec tygodnia jakieś 12, ale zobaczymy, jak się pogoda nie popsuje, ale raczej nie, cały tydzień pogody nadają. I koniec będzie żniw. Znaczy u nas to już jest koniec, prace pożniwne. No już tam tylko resztki w tym siewniku, zaraz pipnie czujnik ilości nasion. Wydajność mamy 2,70 na godzinę. Wiadomo, tam poprzeczniaki to takie rzeczywiste ze 2,5 hektara. Uwrocia. Dobra, to akurat do drogi sobie poprzeczkę jeszcze tutaj pykniemy jedną. Tak? Mhm. O. I tu może jeszcze zrobimy poprzeczki. To dziadostwo pozabierał, to by kurde posiał trawnik z Gorzowskiej, ale nie było kiedy posprzątać. Chwasty by nie rosły, a jakiś jeszcze pożytek by był.
A, jeszcze zapomniałem, że tu mamy pasek do posiania. A, taki kliniczek, ale to na koniec, aby nie zapomnieć. No i dobra, jedziemy, nasypiemy nasionków, nie Zuzia? I przyjedziemy jeszcze, tak? Przyjedziesz czy zostaniesz w domu?
Nie.
Nie zostaniesz z Franiem pobawić się? O, kukurydza właśnie po gorzowskiej. Nie jest zła. Kolby ma.
Ja pójdę po podusi, a ty pod
Po podusie pójdziesz? A co, zamierzasz tutaj spać? A tutaj nie po gorzowskiej, tu jest Hulk, ale od drogi taka trochę troszkę niższa, a tam widać, że jest piękna kukurydza w tym roku. Może wysokościowo nie jest taka jak w tamtym, ale jakościowo na 100% będzie lepsze, bo jest zieloniutka na tą chwilę i kolby będzie miała konkretne. No, a w tamtym roku to pousychało szybko, bo to wiadomo, wody nie było. Co z tego, że była duża, za dużo nie sypało. Dobra, widzimy się przy sypaniu ziarna. Młody już wał szykuje. Weź wjedź do przodu. Wjedź do przodu. A, końcówkę testuję, kupiłem tą samą zaciskową dzisiaj. Znaczy to z tą rączką. O, teraz bajka. No weź mnie wpuść. Chodź, podawaj worki. Słyszysz? Dawaj worki. Jadą wałować, ja jadę jeszcze do sieje i zaraz będę pewnie kosił. Dzisiaj jeszcze przyjadą chłopaki, doktor Gleba, zbadać te działki, co mam posiane gorzowską. Zobaczymy, czy tam wapna nie brakuje. Zuzia wzięła sobie kocyk, poduszkę, ale to ciepłe jest, Zuzia. Będziesz spać? Co?
Miałeś kocyk.
Kocyk jest, tu masz. Z tyłu, ale na razie niepotrzebny.
Ale taki mały.
No, mhm. Taki mały.
Taki mały.
Taki mały dla Zuzi kocyk, tak? Dobra, jedziemy na pole. No i kończymy. Zostało tam i z powrotem. Michałek przyjechał tam popatrzeć, może jakiś kamień czy coś zebrać. Tam już działka się wałuje. A tutaj widzę takiego skurczybyka. Ogólnie dużo to ich tu nie widać. Ale jak coś widać, to się pozbiera i potem jest mniej. Się nie wyciągają tak. Tak? Trawy powinno starczyć na styk. Nie będę już musiał dosypywać. O, ma parę. O, tam na siekaczu było, bo tam na poddębiu wyciągają się jeszcze, bo tam kiedyś olszyna była i tam nie wiem skąd, ale dużo ich tam jest. O, pół łychy ma. I robota idzie. Żniwa obgarnięte. Zaraz trzeba będzie się brać za kombajn do ziemniaków, bo już mam tam trochę zamówień. Dzisiaj to na motykę pewnie będziemy kopać. Ale w tygodniu może jak się uda, to wyciągnę kombajn do ziemniaków. Tam mam łożysko do wymiany, trochę rzeczy. I na niedzielę może nakopiemy na giełdę? Zobaczymy. Się przejechał na giełdę, zobaczył co tam, jak tam. Co tam z ziemniakiem słychać. No i ostatni paseczek. I tam od drogi jeszcze trzeba przejść poprzeczkę. I będzie zasiane. Ogólnie dużo siejecie gorzowskie, siejecie gorzowskie. Co nie ma?
Nie.
Nie ma? Nie ma wujka. Gorzowska. Jak się uda, to daje fajny plon. Ogólnie to ona tam za białka to za wiele nie wyciąga się z niej, to tam takiego mleka nie ma jak tako z typowych łąk dobrych, polnych. Ale wiadomo, jak objętości się dużo zrobi, dorzuci się tam dobrej trawy z innych łąk, to zawsze, zawsze lepiej jak z torfowych.
Ale mi się wydaje, że tak sama gorzowska to sama z siebie to nie ma mleka. Szybko rośnie. Dużo objętości. Ale parametry nie są takie. Nie wiem, może jakaś inna w innej fazie koszenia czy coś. Ja zawsze czekam, żeby trochę tego i włókna było, bo jak na belki wcześniej skosić, to ogólnie ona się nie nadaje. Nie da rady zrobić takiej dobrej, mokrej beli. Jedynie pryzma. Bo to i wczesna wiosna zbiór, albo i jesienią jeszcze się udaje, no to jest, nie ma pogody takiej do przesychania. No jest wujek, nie ma takiej pogody do przesychania i to się nie zbija nic w tej prasie, tylko się robią takie kluchy. Ale belki ważą po tonie. Wujek kamienie zbiera. Chcesz iść zbierać kamienie? Ale to już my jedziemy do domciu. O, i widzicie, jak wymierzone. Zasiane. Tam na poprzeczniak powinno jeszcze starczyć. Tam się narozsypywało, to i tak tam. Ale przejść. No wujek zbiera kamienie. Gonimy wujka? Jaka ty robotna jesteś, ty. Kamienie będziesz zbierać. Wujek jedzie już do domu za nami. Posiejemy poprzeczniak i lecimy do domu na obiadek. Tak. Ale wujek jedzie za nami już. Zuzia, nie wolno. Tam wujek nie ma gdzie cię wsadzić. Pojedziemy, zobaczymy jak tam się wałuje, co? No, to zajedziemy. No i jedziemy zobaczyć jak tam się wałuje. Jak to wygląda i ja obiad jem i spadam na... A tu jeszcze bela została, jeszcze taka nie jest rozwalona, jeszcze da się ją przywieźć. Myślałem, że trzeba będzie przyczepką. Spuchła tylko. Jem obiadek i spadam zaraz kosić. Widzimy się na miejscu. Zobacz, Zuzia, ile się już powałowało. Kto tam wałuje? Szymon? No, luks. Myślałem, że gorzej będzie, ale jest dobrze. Tedek ciąga walec. Tadeusz dzielnie walczy. Teraz mogłoby troszkę popadać na wierzch, na wschody.
No i dobra.
I dbamy o pole.
TikToczka nagrałem.
No i doigrałem.
Tutaj się
Poczytałem te hejterskie komentarze
pobierają próbki.
i jadę do doktora.
Ciach.
To wszystko przez was.
Będzie wszystko wiadomo, co jest grane na tym polu.
Nie, to doktor Gleba przyjechał do mnie.
Wszystkie pola w tym roku przebadamy. Badałem jakieś 5 lat, 6 lat temu.
Będziemy badać pole.
Zobaczymy, co tu trzeba, co trzeba poprawić.
Ja to za dobrym humorem. Z głową mam wszystko w porządku.
Doktor Gleba. Dobra, lecimy kosić.
I dbamy o pole.
No i startujemy. Może do dojenia się wyrobię. 3 hektary żyta. I cała naprzód. Dobra, widzimy się na miejscu. No i kosimy. Działeczka długa, wąska, szybko pójdzie. Do koszenia najlepsze działki. Coś tam się kurzy. Do zbiornika coś leci. I łykamy. Rozdzielacz łanu ładny zrobiłem. Przerobiłem go z bizona. Teraz skróciłem, bo do żyta była tragedia na tych mamutach. I tutaj mam drugiego, ale ten jest nie mój. Wykręciłem z kombajnu od znajomego. I muszę takiego załatwić albo takiego z bizona. Skrócić. Tam jeszcze regulację zrobimy. Albo jakieś zamykane tak, żeby do transportu, bo ona jest teraz ta strzałka rozsunięta. A zobaczcie, jak fajnie rozdziela. Nic tam nie staje, bo w życie jak leży w tą stronę na Schumachera, to jeszcze pół biedy, ale jak leży na tamtą stronę, to się zawija tam na siłowniczku od motowideł i się z headera robi pług. A tak ładnie rozdziela.
A te mamuty to tylko się przebijały tak prosto. I to do stojącego takiego fajnego, do pszenżyta, do pszenicy to jeszcze w miarę owsu, ale do żyta się nie nadają. No, jak pięknie rozdziera. Teraz to jest bajeczka. A się męczyłem. Dobra, dobra. Mamy skoszone bajki, czas. 15 wyjechałem. Znaczy 15, no gdzieś 15 byłem na polu. I mamy po 17 skoszone 3 hektarki. Lecimy na bazę. On tam się wałuje. A my jedziemy jeszcze na deserek. Musimy ukopać ziemniaczków. Zawracaj. 5 worków ziemniaków. Ani to kopaczko, ani to kombajnem. Musimy motyko. 5 worków po 15 kilo, żebyście nie myśleli, że my 250 kilo będziemy kopać. 75. Dobra, jedziemy. Tadek cały czarny. <laughs> Jakie skurczybyki. Małego przyprowadziła. A? Łośku! Łośku! A, uciekł. No i trochę się ściemniło. Ale mamy nakopane. Irdze jeszcze trochę trzeba. Jakieś 2 tygodnie. Jeszcze się skóra łuśni. No i jeszcze rosną. Nic nie widać, ciemno. Dobra, jedziemy na bazę. Sąsiad wziął ode mnie grubera spróbować, jak to będzie chodziło. Renówka 106/54. 3 belki. 2,40, ale na płytko ze skrzydełkami. No, przodem trochę rzuca. I idzie. <laughs> Ciemno jest, nic nie widać, kurde. Szkoda. Włącz latarkę, zobaczymy, jak to wygląda. O, wał ceownikowy. Renia kietuje. Ciekaw jestem, jak głęboko by chodziło. <laughs> 106 koni, stara generacja. Szóstka silnik to musi ciągnąć.
O. Jęczy. Dobra. No i co? Tym akcentem kończymy dzisiejszego daily vloga. Widzimy się jutro. Znaczy jutro. Nie wiem kiedy. <laughs> Zobaczymy. Za 2 dni pewnie. Co drugi dzień wstawiamy to. Także co? Pozdrawiamy wszystkich widzów. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!